Witam. Zapraszam na slot. Dzisiaj przedstawię Wam Jarkę, która podzieli się swoją miłością do gimnastyki słowiańskiej. Witam Cię, Jarko.
Zapraszam Was na zlot, na którym przedstawię i przećwiczymy wspólnie ćwiczenia tradycyjnej gimnastyki dla kobiet zwanej słowiańską. Pokażę Wam, jak z szacunkiem do własnego ciała podejść do tych ćwiczeń, żeby bezpiecznie wejść w poszczególne pozycje. Pokażę Wam, jak poprawnie ustawić ciało w pozycjach wyjściowych. Pokażę Wam, jak oddychać przeponowo. Na pewno poczujecie pracę mięśni głębokich, mięśni dna miednicy. Wszystkie ćwiczenia będą wykonane tak, jak na dany dzień Wam ciało pozwoli. Będą dostosowane do Waszych potrzeb, do ograniczeń własnych ciał i to już sami zadecydujecie, w jakim stopniu chcecie wejść w dane ćwiczenia.
To zapraszamy.
Zapraszamy na zlot.